Dzisiaj na kanale opowiem o wywiadzie środowiskowym, bo jak zapewne wiesz, takie wywiady przeprowadzają instytucje publiczne w określonych celach, żeby rozeznać, co dzieje się w danym środowisku, czy nie ma naruszenia prawa itd. Natomiast podobny rodzaj wywiadu środowiskowego może także czynić obywatel, chociażby na podstawie artykułu 4 Konstytucji Rzeczypospolitej. I dlatego mamy prawo poznać sytuację taką, jaka jest. Dlatego też rozeznałam się w sytuacji, intencjach urzędowych odnośnie obywateli, którzy niekoniecznie życzą sobie oddawać cząstkę swojego ciała. Ta sytuacja, o której będę recenzjonować, dotyczyła miesiąca października i wywiadu przeprowadzonego w pokoju urzędowym. A cała ta rozmowa wyglądała mniej więcej tak. Czy jeśli w tym polu zaznaczę krzyżyk, to otrzymam dowód bez odcisków palców? Odpowiedziała z ironicznym uśmieszkiem. Nie. Ostatnio szczegółowo omówiłam z panią tę sprawę, że dowody zawierają odciski palców. Jeśli posiada pani dowód osobisty, można wystąpić o wydanie dowodu bez odcisków. Rozporządzenie Unii Europejskiej zwalnia ze składania odcisków palców, gdy nie ma możliwości fizycznego pobrania. Nie interesuje nas prawo Unii Europejskiej. U nas obowiązuje ustawa. Dobrze. W takim razie artykuł 12a ustęp 1a punkt 3 ustawy wspomina o tym, że co? Spojrzała dumnie w pozie nauczyciela. Że nie umieszcza się odcisków palców. A ona na to. Miałam taki przypadek, że kobieta nie miała ręki i tylko w takich przypadkach to się stosuje.
W ustawie nie istnieje definicja, która by wyjaśniała brak fizycznego pobierania odcisków, więc to nie wyklucza niepobierania odcisków. Jeśli pani z tym się nie zgadza, należy wystosować pismo, a my do tego się ustosunkujemy. Ustawa nie przewidziała woli człowieka. Przecież to narusza moje prawa człowieka i wolności zawarte w Konstytucji. Nie będę rozmawiać o prawach. Wszyscy mają oddawać odciski palców. Tutaj nie ma wolności, a pani jest wichrzycielką. Uważam sprawę za zakończoną. Spojrzała oburzona w ekran monitora, nie zwracając na mnie uwagi. Po chwili powiedziałam. W tym urzędzie nie ma wolności? Nic nie odpowiedziała. Poczuła jedynie, że popełniła błąd, ponieważ zdradziła intencje tego urzędu miejskiego w małym mieście o ludności mniej więcej między 50 a 70 tysięcy ludzi zamieszkałych. Powiedziałam po chwili, przyszłam tutaj, żeby omówić z panią wypełnienie formularza. I to ja decyduję, kiedy sprawa jest zakończona. Pani obowiązkiem jest dostarczyć mi wszelkich informacji, jakie są w pani posiadaniu. Spojrzała na mnie urażona. A na podstawie jakiego prawa? Winna pani wiedzieć, jakie prawo panią obowiązuje. To obywatel winien znać prawo. Aha. Proszę o podanie pani godności. Po co to pani? Żebym wiedziała, z kim rozmawiałam. Nie ma takiej potrzeby. Pracujemy w trzyosobowym składzie i wiemy, kto tutaj pracuje. Dobrze. Czy posiada pani legitymację urzędnika państwowego? Nie. My nie otrzymaliśmy takiej legitymacji. Dziękuję za rozmowę. Do widzenia i miłego dnia. W pokoju zapadła cisza, nikt się ze mną nie pożegnał, więc otworzyłam drzwi i wyszłam. Niestety, prawda jest taka, że w ustawach są stworzone luki prawne. I te luki prawne przyczyniają się do tego, że urzędy interpretują to prawo wedle swego uznania i niekoniecznie na korzyść obywateli.
I ta luka istnieje właśnie w kwestii niemożliwości fizycznego pobrania odcisku. I w tym urzędzie, w którym byłam i się informowałam, dowiedziałam się, iż jest stosowana praktyka szkodliwa. Oczywiście nie każdy urząd winien taką praktykę stosować w swojej działalności, lecz w tym mieście to nie był pierwszy przypadek takiego postępowania. Dlatego też ten film pozostawiam do przemyślenia dla Ciebie, abyś wiedział, jaka jest sytuacja w naszym kraju, jakie jest podejście do nas i jaki jest rodzaj stosunku urzędowego wobec nas, zwykłych obywateli, niezwiązanych z polityką. Dziękuję Ci za uwagę. Pozdrawiam.